Cześć! Hej, witajcie, z tej strony Bartosz z Klocków. Witam Was już po raz kolejny na moim kanale. Więc co? Dzisiaj, so, dzisiaj z okazji specjalnej soboty. Oczywiście przyglądniemy się czego, czemuś specjalnemu. No i w opisie poprzedniego filmu ym, mówiłem, że właśnie w specjalną sobotę będzie coś fajnego. No i w końcu, w końcu możecie się spodziewać tego oto fajnego zestawu z Lego Creator num- o numerze katalogowym cztery zero dwa dwa zero. Ja, tutaj nie ma jego nazwy, ale myślę, że mógłby się nazywać jako jakiś londyński autobus, coś takiego. Ja oczywiście byłem w Londynie, nie chcę się chwalić, ale jechałem takimi autobusami. No i no miło to wspominam, ale nie chcę się chwalić, bo no obejrzyjcie filmy, jak tutaj byłem, jak um, otwierałem, jak, jak otwierałem haul, Boże święty, co ja gadam. Jak miałem haul z Londynu, to albo tu gdzieś właśnie tutaj w narożniku, albo w ekranie końcowym się pojawi, więc wypatrujcie, bo jeden z chyba z moich lepszych filmów. No i co? Dzisiaj sobie właśnie otworzymy taki oto zestawik. On jest właśnie bardzo rzadki, tylko w, lond- w londyńskim Lego Store dostępny. Ja jeszcze nie pokazałem Wam tego filmiku właśnie z londyńskiego Lego Store'u, ale już się nie, za niedługo powinien pojawić. To jest oczywiście mm, angielska flaga, jest Big Ben. Tutaj jest reklama jakiegoś filmu. Nie wiem, to, to, to mi trochę przypomina Godzillę, ale wiem, że to Godzilla nie jest. Bo wiem, jak Godzilla wygląda, bo <laughs> oglądałem wszystkie części. No i co? Zabieramy się do ogląd- Zabieramy się do otwierania. Tutaj jeszcze jest kółko w skali jeden na jeden. Mm, no i co? Ja muszę teraz sięgnąć po nożyk, bo wiem, że to jest takie na palec, ale ja nie chcę uszkadzać tego pudełka, bo ja go nie będę wyrzucał, będzie gdzieś tutaj u mnie w pokoju. Tak samo jak pudełko z Legolandu też wciąż mam, bo to jest fajne. <laughs> Typowe, od, typowa odpowiedź. Dlaczego to masz? Bo to jest fajne. No. Mm, więc ja idę sięgnąć po nożyk. No i tak. Mam nożyk. Teraz mm, oczywiście yy, wcielę się trochę w Rafiego Bricksa. W sumie się tutaj... Zaraz. Co to jest? Fuj, co to jest? To wygląda jak jakiś zeschnięty klej. O, odpadł. Fuj. <laughs> Dobra. Jejku.
Super. Ejku. O. Jejku, ja to uszkadza mi to bardzo. O Boże święty. Nie, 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 nie. Ojejku. Super. Po prostu super. Dobra. Jakoś to naprawię. Taśma klejąca mi, mi się tutaj przyda. Hmm. Dlaczego mam tutaj taki y, długi, długi plate? Czy to jest plate? Nie wiem, ale zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, dwa na dwanaście. Patrzcie, patrzcie, mamy dwie wore-, dwa woreczki. Oczywiście naklejki. I instrukcje. Oraz reklamy tego fajnego zestawu z Big Benem. On jest bodajże z Lego Creator Expert, tak? Naprawdę fajny. Chociaż ja tak naprawdę Big Bena nie widziałem, bo widziałem, znaczy nie, widziałem Big Ben, ale on był taki mm, w tym, owinięty całą taką jakąś, ym, no wiecie, czym, jakąś taką czarną, Wygl- to wyglądało trochę, o ile dobrze pamiętam, jak czarny papier na ten, czarny papier na śmieci. Dobra, ale się nabijam. Nie, ale naprawdę tak wyglądało. Teraz się w ogóle przeglądamy instrukcyjce. No i jedyna reklama to jest ta reklama zestawu. No i co? Teraz, oj, się temu. Teraz sobie oczywiście to zaraz ułożymy na speed buildzie. Jejku, klocki mi się gubią. Naprawdę. Okej. W ogóle patrzcie, ile tu jest takich transparentnych dwa na jeden klocków. Patrzcie. Naprawdę dużo. Więc jakby ktoś chciał ten zestaw rozmontować, oczywiście nie ja, ja zestawu nie rozmontowuję. Ja się w ogóle chyba dobrze odmieniłem.
Dobra. Tutaj w ogóle się nie zmieści żadna figurka. Jedyny tak, jedyna taka w mikroskali. Ja takie, ja takie mam chyba tylko jedną. Nie, pięć. Boże, jedną. Dobra, nie, nieważne, bo ja przedłużam. No i co? Zabieramy się do układania. No i słuchajcie, jak widzieliście teraz na speedbuildzie, to składało mi się go dosyć długo. Zwłaszcza te naklejki. Kilka razy myślałem, że zgubił mi się jeden klocek. Tutaj jeszcze widzimy części zapasowe. Czy one są dosyć fajne? No, powiedziałbym, że nawet nie najgorsze. Naklejki są całe puste. No i oczywiście teraz przyjrzymy się, jak... Nożyk jeszcze muszę schować. Jak wygląda sam nasz autobus. Słuchajcie, tutaj są, jak widzicie, te reklamy z jednej i z drugiej strony. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj spokojnie mini figurka mogłaby się mm, prze, przedostać. Tutaj co jeszcze jest dalej? Oczywiście autobus, jak wiecie, może jeździć. Tutaj są jeszcze te naklejki, które chyba symbolizują mm, ten, na jakiej właśnie ulicy jest dany y, autobus, albo jest właśnie ten autobus, albo do jakiej będzie jechał, albo z jakiej przyjechał, albo na jakiej kończy się jego trasa. Nie wiem, opcji jest bardzo dużo. Mm, tutaj jest jeszcze nazwa tego właśnie autobusiku. Tutaj, jak widzicie, są ładne lampeczki. Mm, z drugiej też. A raczej światła. To jest ładnie wygładzone. Ale minusem jest to, że tutaj dali właśnie takie takie, takie, takie mm, trójkątne klocki, a mog- mogli właśnie dać takie. Bo o ile wiem, to jest właśnie taki klocek dwa na jeden, taki właśnie zaokrąglony. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest ładnie to wygładzone, mi się to podoba. No i sam pojazd właśnie też mi się podoba. Jest on jak dla mnie bardzo ładnie zrobiony.
No i co? Co by dalej zrobić? Tak naprawdę to chyba ta recenzja się już skończyła. No i co? Pojazd oceniam bardzo dobrze. Gdyby te tutaj były klocki, już mówię, to bym oceniał trochę lepiej, ale i tak oceniam nie najgorzej, bo ocena jest dziewięć i pół na dziesięć. Tak naprawdę jednym minusem, jaki, jakiego, jaki dostrzegam, to jest właśnie to. No może minusem jest też to, że ten drugi dach się nie odpina, ale to już się da przeżyć i tak sam pojazd wygląda bardzo ładnie. No i co? Już chyba będziemy teraz kończyć recenzję. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia już. No, przypominam, w, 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 we wtorek wrzucam zwiastun trzeciego już sezonu mm, Powermanów. Bo niestety Bricksmeni się trzeciego sezonu nie doczekali, bo Bricksmeni, no niestety drużyna się rozpadła. Yy, jeśli nie ma Bartka i Pawła, to już niestety mm, Bricksmeni funkcjonować dalej nie mogli. Jak <laughs> kompletnie nie wiecie, o co chodzi, to tutaj też myślę będzie w narożniku albo na ekranie końcowym yy, Bricks Power, yy, wszystkie odcinki. No i co? To by już było na tyle. Do zobaczenia w, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Jeszcze tutaj dam sobie tak. No, ostatni taki, no wiecie. O, jeszcze mm, części zapasowe. Gdzie one tutaj są? O, tutaj. Dobra. Już sobie tutaj dam, by były widoczne. No i co? Do zobaczenia w odcinkach. Trzymajcie się i bye!